Lotnisko w Żerominie? No czemu nie? Ja przeżyłam szok, słuchajcie. Ale spójrzcie, pas startowy długi, oświetlony. Jest cała infrastruktura, jest kontener, jest namiot, jakaś budka. Ale tak na poważnie, lotnisko cieszy się naprawdę bardzo dobrą opinią, a jest przeznaczone dla lekkich samolotów i szybowców. I miałam to szczęście, że akurat teraz właśnie samolot sobie leci, przelatuje. I specjalnie dla mnie pan pilot popisy robił, startował, lądował 4 razy, słuchajcie. Mega, no po prostu rewelacja. <laughs> Pięknie oświetlony. Super, brawo. O kur, taki! Ja się spodobałam temu pilotowi. Już chyba 10. okrąg robi tutaj nade mną. Pozdro dla pana pilota.
Głównym sponsorem cyklu Babka na tropie jest Toyota Salon w Sieradzu.